Siemanko, z tej strony Kuba i dzisiaj pogadamy o najczęstszej kontuzji kończyny dolnej, czyli o skręceniu kostki. Jeśli zdarzyło Ci się to w ostatnim czasie albo kiedyś miałeś z tym problem, to zapraszam do oglądania. Jak zawsze postaram się trochę bardziej przybliżyć temat, a tym razem myślę, że ma to jeszcze większy sens, ponieważ jak mówią statystyki, skręcenia kostki stanowią od dziesięciu do nawet trzydziestu procent wszystkich kontuzji sportowych. W tym od siedemdziesięciu do nawet dziewięćdziesięciu procent są to skręcenia inwersyjne, dlatego właśnie na nich dzisiaj się skupimy. Pokażę Wam, co tak naprawdę się tam uszkadza, jak do tego dochodzi, a także co możecie robić w tej pierwszej fazie zaraz po uszkodzeniu. Nasza kostka od strony bocznej wzmacniana jest przez trzy więzadła. Skokowo-piętowe tylne, które biegnie poziomo od tylnej części kości strzałkowej do kości piętowej. Drugim więzadłem jest piętowo-strzałkowe, lecące od tylnego brzegu kostki bocznej strzałki do chropowatej zewnętrznej powierzchni guza piętowego. Oraz trzecie więzadło skokowo-strzałkowe przednie, które idzie w przód i w dół od kostki bocznej kości strzałkowej. Jak już wspomniałem, najczęściej do skręcenia dochodzi w sposób inwersyjny wraz ze zgięciem podeszwowym, czyli tak jakby stopy idą do środka, a podeszwa do podeszwy. Więzadła po stronie bocznej napinają się i gdy dynamika będzie zbyt duża, a więzadła niewydolne, może dojść do uszkodzenia. Zazwyczaj pierwsze obrywa więzadło skokowo-strzałkowe przednie, a następnie piętowo-strzałkowe. Ale nie to jest najważniejsze. Takie testy wykona fizjoterapeuta czy lekarz, który dokładnie określi, jaka struktura jest uszkodzona. Waszym celem jest rozpoznanie, jak duże jest to uszkodzenie i takich stopni tego uszkodzenia wyróżniamy trzy. Trzeci stopień to taki, gdzie zerwaliście więzadła. Będzie to poprzedzone prawdopodobnie dużą dynamiką, a staw będzie niestabilny. Do tego dojdzie duży obrzęk czy krwiak. W takim wypadku najlepiej od razu udajcie się do lekarza, aby wykluczył ewentualne dodatkowe złamanie. Drugi stopień też będzie charakteryzował się rozluźnieniem stawu. Ale napotkacie jakiś opór końcowy, dojdzie do częściowego przerwania więzadeł, poczujecie często duży ból i nasilenie objawów. Krwiak czy obrzęk też nie będzie niczym dziwnym. No i został nam oczywiście pierwszy stopień, czyli niewielkie naciągnięcie torebki stawowej oraz więzadeł. Ból będzie mały, nieznacznie przeszkadzał w chodzeniu, ruch zgięcia podeszwowego i inwersji, czyli ten, przy którym właśnie skręcamy kostkę, może być bolesny. Pojawi się tkliwość tego miejsca i lekki obrzęk, ale krwiaka raczej nie powinno być. Poczujecie, że mimo urazu staw jest stabilny. Dla jasności, jeżeli nie jesteście pewni, do jak dużego uszkodzenia doszło, udajcie się do lekarza. Wiem, że kolejki na S O R często są dłuższe niż na lot w kosmos, dlatego dobrym wyborem będzie pójście do fizjoterapeuty, który już wstępnie oceni, do jak dużego urazu mogło dojść, a poza tym w profesjonalny sposób zmniejszy obrzęk czy ból. Pamiętajcie również, że ból w tej okolicy nie zawsze będzie wiązał się ze skręceniem.
Jeżeli ból ten pojawił się w inny sposób niż po typowym urazie skręceniowym, udajcie się do specjalisty na diagnostykę. Oczywiście nie każdy ma lekarza lub fizjoterapeutę w okolicy, ale też często do skręcenia dochodzi gdzieś na wyjeździe, na przykład w górach, gdzie nie mamy dostępu do specjalisty. Co w takim wypadku robić? Możecie zastosować się do kilku prostych rad, oczywiście na bazie protokołu Peace and Love, który już pewnie część z Was zna. Jak zastosować go w przypadku skręcenia kostki? Zaraz po urazie nie obciążaj zbyt intensywnie stawu oraz unikaj tych ruchów, które generują ból, czyli prawdopodobnie będzie to właśnie inwersja i zgięcie podeszwowe. W celu poprawy odpływu płynów z nogi unieś ją powyżej serca i oczywiście idąc dalej skompresuj miejsce za pomocą na przykład flossbandu czy bandaża elastycznego, zaczynając od palców i idąc w górę. Przy takiej kompresji wykonaj kilka ruchów w niebolesnych zakresach, aby dodatkowo wspomóc ten odpływ. Możesz to powtórzyć kilka razy, ale też nie przesadzaj z intensywnością, ani nie trzymaj e, tak mocno uciśniętej nogi zbyt długo. W miarę możliwości ruszaj kostką i jak najszybciej zacznij ją obciążać w czasie chodu. Regenerujące się tkanki potrzebują obciążenia, aby ułożyć się w odpowiedni sposób. Tylko to zapewni odpowiednią wytrzymałość kostki po jej urazie i tym samym będziesz przeciwdziałał takim nawykowym skręceniom. Jeżeli ból będzie bardzo duży, możesz co jakiś czas przykładać lód, aby trochę go zmniejszyć, ale nie używaj środków przeciwzapalnych, ponieważ one zniszczą stan zapalny, który jest właśnie potrzebny do regeneracji tych tkanek, które następnie mają utrzymywać tą kostkę. Następnie będziesz musiał się skupić na mobilności, a także stabilności tej kostki, włączając dodatkowo trening oporowy czy propriocepcji. Ale myślę, że o tym jeszcze więcej pogadamy w kolejnych odcinkach. No i oczywiście nie zapominaj o uśmiechu. Skręcona kostka to nic wielkiego, zdarza się to wielu osobom. Jeżeli dobrze przeprowadzisz proces rehabilitacji, szybko wrócisz do sprawności. Poza całym tym protokołem pamiętaj oczywiście, że ważne jest środowisko, w jakim ta kostka będzie się regenerowała. Dlatego w tym czasie zadbaj o odpowiednią dietę, odpowiednią jakość i długość snu, a także unikaj takich nadmiernie stresowych sytuacji. To wszystko sprawi, że kostka będzie się lepiej regenerowała, a Ty szybciej wrócisz do zdrowia. Czego na pewno nie robić? Nie bierz leków przeciwzapalnych, o czym już wspominałem, bo to zniszczy proces regeneracji tkanek i sprawi, że ta struktura będzie słabsza. Poza tym nie leż przez miesiąc na kanapie. Jeżeli będziesz leżał, to tkanki ułożą się w zły sposób i jak po miesiącu leżenia wrócisz na boisko, na bieżnię czy gdziekolwiek, to ta kostka tego nie wytrzyma, bo tkanki nie będą odpowiednio przygotowane na dany wysiłek i znowu dojdzie do skręcenia. I oczywiście nie pozwól sobie wsadzić nogi w gips. To kompletnie ją unieruchomi i nie pozwoli jej mm, powrócić do pełni sprawności. Oczywiście nie mówimy o jakichś skrajnych przypadkach, gdzie dojdzie tam do wielu złamań i tak dalej, i tak dalej, Mówimy o zwykłym skręceniu kostki. Przy zwykłym skręceniu kostki nie daj sobie wsadzić nogi w gips. Mam nadzieję, że wiecie już, co robić zaraz po urazie i jak sobie nie zaszkodzić w powrocie do zdrowia. Jeżeli chodzi o dalsze leczenie, na pewno będę temat jeszcze rozwijał, dlatego śledźcie nasz kanał, dajcie łapkę w górę, suba i obserwujcie nas na mediach społecznościowych. Życzę zdrówka i do zobaczenia.